Witajcie moi drodzy, osiemnasty trening, drugie zadanie, żonglerka. Patrzcie, jak to wygląda. Jedną nóżką, podeszwą trzeba wturlać piłkę na drugą stopę, podrzucić i żonglować, dobra? A potem odwrotnie. Pamiętajcie, żeby podeszwą mocno wturlać sobie na stopę i podrzucić. Hop! I żonglujemy, dobrze? Była lewa. Teraz odwrotnie, prawa wrzuca. Mocno hop, wturnąć i żonglujemy. Pokażę, jak to wygląda z boku. Jedna nóżka mocno na podeszwą wturlać, druga podbija i sobie żonglujemy. Żaki. Żonglujecie pięć razy przynajmniej. Orliki dziesięć razy. Młodziki piętnaście, starsi dwadzieścia. Ale nagrywacie dwie części tego filmu. Raz wrzucacie jedną nogą, żonglujecie prawą i taki ma być filmik jeden. I drugi odwrotnie, wrzucacie drugą nogą i żonglujecie drugą nogą. Mam nadzieję, że zrozumieliście. Jak coś, to piszcie. Czekam na filmiki. Pa!